No dzień dobry, dzień dobry, no chyba czas podsumować ten transport, dokładnie tak, słuchajcie. Tak, no otworzyłem firmę transportową tak naprawdę, znaczy firmę wcześniej prowadziłem, ale rozszerzyłem na transport tak naprawdę w październiku 2023 roku. No ale to raczej była taka zabawa bardziej transportowa niż prawdziwy transport. Dopiero się zaczął od stycznia, połowy, jak kupiłem swoją pierwszą ciężarówkę, czyli tą. Ona już jeździ u mnie, kuźwa, 11 miesięcy. Ale czad, no 11 miesięcy. No, za niedługo będzie, minie rok czasu, jak tutaj właśnie sobie śmiga. A na tą chwilę, szczerze wam powiem, nic z tym autem jeszcze się nie działo. Tak, no tak oprócz takich małych pierdółek, które za chwilę zrobimy, tak? Bo skrzynka jak coś jest naszykowana z narzędziami. Zabieram właśnie ją jak coś do siebie tam, tym razem nie na wasze, tylko tam do siebie na podwórko i będziemy tutaj reperować. A co trzeba zrobić? No to zobaczycie w tym odcinku. No i później na spokojnie sobie to zrobimy podsumowanie. Tylko trzeba co? Odpiąć i pojechać z nim do domu, no, a czy no, na podwórko, tak? Pod dom to nie będę robił, bo w razie czego tam mam więcej części. Ale żeby nie było, to ja do kierowcy zadzwoniłem, powiedziałem, że będę zabierał ci ciężarówkę i tak dalej, bo tak nie lubię kierowcom chodzić do auta, dlatego go poinformowałem, że będę wchodził, będę robił to i to i tamto, dlatego jak coś to przygotuj, panie! No, jak widzicie, jedno się światełko rozdupczyło, tylko jedno działa. No, będzie trzeba tam coś zrobić, nie wiem, polutować, zobaczymy, odkręcimy. No i tutaj jest problem z czujnikiem, o którym wam później pokażę. A wiem, jak można go na razie zniwelować, a z biegiem czasu, tak na razie, no nie ma z czego, panie, nie ma z czego. No, na razie tylko zniweluję ten błąd, a później po prostu będę starał się wymienić, bo jednak jak to działa, no to żeby to lepiej działało, prawda? A co? Ale poczekajcie, dobra, wam pokażę, bo tak gadam, kuźwa, jak nie wiem co teraz wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi, jaki czujnik. No ale ta MP4 wam powiem, że jest naprawdę ładna, zadbana, cały czas ona się w dobrej kondycji nam tutaj trzyma, nic się nie dzieje, oby tak było dalej. Tylko gdzie ja mam kluczyki? Gdzie one są, panie, gdzie są? Wziąłeś je? Jak widzicie, się wkłada, już nie jest jak w MP5. No i odpalmy tą maszynę. A to się... No ładnie, panie, maszynka chodzi, ładnie chodzi. Usterka świateł tylnych, no to co, będziemy naprawiać, tak? Co tam się jeszcze stanęło? O, nie ma tego czujniczka, co pokazała ten błąd? No zaraz zobaczymy. Odpinamy naczepę. Jeszcze przewody podpinać i będzie gitara. I słuchajcie, teraz tak, żeby nie było, że nie trenuję, bo wczoraj pojechałem specjalnie na siłownię z córeczką i zrobiliśmy sobie konkretny trening. Zresztą zobaczcie sami. Może to nie jest typowy trening kulturystyczny, ale z tego tytułu, że tak.
Rzadziej trenuję, bo mam mniej teraz czasu, do tego słabiej trzymam dietę, jak to było dawniej, a żeby budować fajną masę mięśniową, tym bardziej, że mam trochę zrąbaną genetykę, to jednak tą dietę i odpowiedni trening trzeba przypilnować w 100%. No ale <laughs> jest jak jest, dlatego sobie trenuję, żeby tak lepiej się poczuć, być sprawniejszy, silny i tak dalej. I uwierzcie, że takie treningi też są fajne, takie bardziej a la crossfit z treningiem siłowym, tak? I tam jeszcze wjechało kilka innych ćwiczeń, o których tutaj już nie nagrywałem, ponieważ no, były te typowo kultystyczne, czyli żołnierskie wyciskanie nad głowę i tam coś tam jeszcze z boku zrobiłem i chyba triceps zrobiłem i do córki mówię, dobra, możemy jechać do domu. Ona też akurat trening skończyła, ale pompa, uwierzcie, wjechała bardzo fajna, a ja takie zajazdy lubię, no. Ja tak lubię crossfitowo sobie potrenować. No wiadomo, na tym dużej masy mięśniowej nie zbuduję, ale będę sprawniejszy, silniejszy i tak dalej, czyli będę bardziej, można powiedzieć, miał większego power. I czas przejechać się z lusterkami. Uwierzcie, że jest mega dziwnie, naprawdę. <laughs> Ostatnio jechałem, tak? Na Instagramie, kto obserwuje mnie, to pewnie zauważył, że jechałem, bo to kierowcy czasu pracy zabrakło i jazdy, więc tak 100 km od domu ma się chłopak pauzować. Mówię, nie, no ja akurat mówię, zjechałem wcześniej z roboty, bo tylko komin robiłem, więc mówię, słuchaj, ja mam jeszcze czas pracy, czas jazdy ważny, jadę po ciebie. No i pojechałem osobówką, tam nie wyszło, no niecałe 100 km, 90 może parę, no dokładnie nie pamiętam. No i z parkingu go zdjąłem, no bo słuchajcie, no 100 km od domu chłop się ma pauzować i tak zjeżdżał na bazę, i tak zjeżdżał na bazę, więc mówię, dobra, jadę po niego. O, Patryk dzwoni. Siema byku, co tam?
Siema byku, powiedz mi, robisz jakiś trening dzisiaj może?
Oj, dzisiaj powiem ci, że nie, ale jutro.
Kurde, bo myślałem właśnie, że muszę coś ogarnąć, myślałem, no, że się wybierasz, byśmy sobie we dwójkę coś ogarnęli.
Co? A o której będziesz chciał potrenować, no?
Dzisiaj? No myślę, że mi się dostosował, no raczej.
A
Chyba, bo chodzi mi, wiesz, żebyśmy coś, jakby ci pasowało, porobili boksersko, może trochę tarcz. Bo kurde, jak ja teraz...
nie ma problemu. Ogólnie ci powiem, Patryk, szczerze ci mówię, jak najbardziej stąd pojadę.
No.
Tylko ciężarówkę daj mi szybko ogarnąć i za jakieś 3 godzinki będę dostępny.
A nie masz pomysłu, żeby już nie jechać może na Nowosolną gdzieś tutaj w Brzezinach raczej nie będziemy mieli jakiejś salki, żeby coś tam sobie chociaż...
To przyjedź do mnie do domu, na strychu zrobimy u mnie.
No to kurde, pasuje, elegancko.
Ja mam worek jak coś.
Dobra, to zrobimy dziesiąteczki, zarobimy konkretny zajazd.
Dobra, bo powiem ci tak, ja teraz 2 dni z rzędu trenowałem bardzo ciężko, bo robiłem taki crossfitowy trening, jestem mega zajechany.
Super. No.
Dzisiaj miałem iść na siłownię, ale jestem cały obolały, wszystko mnie napierdziela, wiesz, bo tak crossfitowo trochę trenowałem sobie.
No to trochę rozciągniesz dzisiaj te mięśnie.
Dokładnie, no to chłop mnie namówił na trening, no <laughs> a wam mówiłem, że już trenowałem tak, bo ja 2 dni trenowałem z rzędu, już zajechany jestem, no i dużo nie potrzeba mnie namawiać na trening, jak jest tylko czas, możliwość, no to dobra, idziemy szybko ciężarówkę ogarniać i tyle. A, i pamiętajcie, żebyście chcieli zadbać o swoje zdrowie, o swoje samopoczucie, bo pamiętajcie, sylwetka będzie naprawdę przy okazji. Grunt zadbać o swoje zdrowie.
Ja dzisiaj z sąsiadem rozmawiałem, sam mi powiedział: Adrian, ty nawet nie wiesz, jak ja się dobrze czuję, jak zacząłem w miarę trzymać dietę. Mówię, nie trzymam takiej ścisłej diety jak kulturyści. Po prostu zdrowo się w miarę odżywiam. Do tego zacząłem trenować. Ala crossfit, ala boks, ala siłownia i uwierz, że normalnie całkowicie jestem innym człowiekiem. Ja do niego, no widziałeś sąsiad, bo on zawsze tutaj, no nie? I on tak zawsze do mnie, co jest Adrian, nie pijemy? A ja mówię, że nie, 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 o to już seta, u niego już trzeci browarek leci, czy czwarty. I zawsze ja tak do mnie gadał, a zobaczył jednak, że to nie takie całkiem kolorowe jest, jakby się wydawało. Samopoczucie, energia, powiedział, Adrian, ja wstaję, ja mam energię. Ja chcę działać, rozumiesz? A tak to wstawałem i byłem zdołowany, że wstaję, że no trzeba iść do roboty, że to, tamto, a w tym momencie wstaję, mam energię do działania. No to jest właśnie to. Dlatego gdybyście chcieli też mieć tą energię do działania, zapraszam Was do mojego projektu ATP Metamorfoza, czyli www.atpmetamorfoza.pl. Podpnij plan treningowy, podpnij plan żywieniowy i zobaczycie, że Wasze życie naprawdę się zmieni. Jak ten sąsiad powiedział, Adrian, uwierz, że sylwetka to może jeszcze szału nie ma, ale ta energia do życia, to samopoczucie, to jest całkowicie inna bajka. No to dobra, to dzisiaj mam ciężki zajazd, a odnośnie Patryka, co do mnie dzwonił, to on teraz szykuje się do walki. Do walki się szykuje w K1, z tego co wiem. I to ogólnie jest mistrz Europy. Dokładnie, w tym momencie do mnie dzwonił na trening mistrz Europy w kickboxingu. Wiadomo, w wcześniejszych latach, tak? On nie pamiętam, chyba w 2019 roku zdobył mistrzostwo chyba Europy, tak, Europy, nie wiem czy świata powiedziałem, ale Europy. Do tego mistrz Polski w K1 i naprawdę on jest mega kozak, a jest taki fajny człowiek, zresztą go widzieliście u mnie na odcinkach, bo tam kilka razy z nim się pojawiałem na materiale, też jak ze mną trenował, z nim też sparowałem. Jest kozak. Czuję, że czeka mnie dzisiaj mega ciężki, tym bardziej, że on jest już w przygotowaniach, bo nie wiem, za 2 tygodnie albo za 3 tygodnie ma swoją walkę. To więc będzie grubo. <laughs> No ale namówił mnie chłop. A i zaraz sobie pogadamy o tym milion, o ponad milion, słuchajcie. O ponad milionie zaraz sobie pogadamy, tylko dojdziemy na podwórko. Przejdę, przejdę? No chyba przejdę. Przeszedłem elegancko. Między osobóweczkami, sąsiedzi zadowoleni. <laughs> Ale w oknach pewnie patrzą, co tam czy nie zarysował. No i dobra, i do balkonu, żeby kabiny nie zawadzić, jest gitara. Cofniemy się jeszcze trochę. Niech maszyna na razie stoi. Ale zobaczcie, co jest najlepsze. Tylko jest jeden błąd. A gdzie ta reszta błędów, co to była, no? <laughs> Nie ma tych błędów. Ja pitole, no i co mam robić to czy nie robić? Normalnie zaczarowane auto, no słuchajcie, no przecież kurde, wiem, że to było, bo wcześniej sprawdzałem na bazie, jak kierowca był. No i był ten błąd. W tym momencie nie ma. A chodzi mi o błąd o ciśnienie powietrza, tak? Bo wiem, jak go można zniwelować. No ale go nie ma. No chłopa teraz nie ma. Błąd akumulatorów też się nie świeci. Nie wiem, o co chodzi. No po weekendzie, panie, no prawie po weekendzie. No jakby kierowca mało co jeździł w tym tygodniu i nie ma błędu. <laughs> Ja pitole.
I nie ma tego błędu. No i nie wiem, ruszać się czy nie ruszać, może samo się naprawiło, jedno i drugie. Oczywiście się nie pokazuje, ale błąd się nie wyświetla, bo wiem, że to wkurzające, tak jak jedziesz i co chwilę ci te żółte takie mryga, no nie? No, tylko na razie co musi świecić? Tylko musi świecić to po prostu, że jest usterka świateł tylnych. Tylko wymienimy filtr AdBlue. Dobra, zanim przejdziemy do roboty, no to teraz musimy sobie szczerze porozmawiać, tak? Ktoś chciał podsumowanie, żebym zrobił, tak, roczne. Jeszcze rocznego podsumowania nie mamy, bo raptem minęło 11 miesięcy dokładnie. No, a tak naprawdę ja działam od, no, liczmy 11 miesięcy. No bo mamy grudzień, połowa, jak widzicie, ja już roboty nie mam, ja już stanąłem chyba od 14 grudnia, czy od 13 jak stanąłem, tak stoję i mam bezrobocie. Szocik, można powiedzieć, też stoi kierowca między właśnie, ogólnie w tym miesiącu to mało co jeździł, co chwilę zjeżdżał do domu, miał przestoje, no bo roboty nie było za bardzo. No i staliśmy. Ja wiedziałem, że grudzień jest takim słabszym miesiącem, z tym się liczyłem, no ale nie wiedziałem, że aż tak akurat będzie, <laughs> że teraz tak moje auta będą stały, no ale jak stoją, no to co zrobimy, tak? No ten okres trzeba przetrwać, ale spokojnie na ten okres mam to przygotowaną gotówkę, żeby nie było, no i kierowcy też mają pensję gwarantowaną, tak? Żeby tutaj lipy nie było, że oni nie zarobią. Właśnie teraz w tym momencie ja jestem na minusie, tak? Bo pensję muszę dać, auta nie jeżdżą, auta nie zarabiają, ZUS-y trzeba zapłacić. No i wyliczyłem sobie, że w tym miesiącu w grudniu będę gdzieś minus 10, 11, może minus 12 tysięcy złotych. Tak na razie na oko sobie wyliczałem, czyli to nie jest mało, tak? Minus 11 tysięcy, minus 12, no jak dobrze pójdzie, to będę minus 10 tysięcy, minus 10 tysięcy będę w miesiącu w grudniu, no bo dwóch kierowców jak to trzeba utrzymać. Ale co zrobimy? No takie są życie, są miesiące, gdzie można zarobić, a są miesiące, gdzie jesteśmy stratni. I taka jest rzeczywistość. Styczeń też będzie stratny, ponieważ zaczynamy robotę prawdopodobnie dopiero od 8 stycznia, czyli też zjeżdżam w dół. Ale tak wracając do podsumowania roku, to słuchajcie. 1 018 000 złotych w 11 miesięcy nie zarobiłem, nie, nie, nie. To są moje wydatki. 1 018 000. Teraz sobie wszystko, jak jestem na wolnym, sobie wszystko podsumowałem, policzyłem. 1 018 000 netto! Netto, moi drodzy. Jeszcze nie odróżniam, ale pomału się uczę. <laughs> Od brutto netto. Ale naprawdę, netto 1 018 000 w 11 miesięcy zainwestowałem w firmę. Kiedy, panie, mi się to zwróci? No powiedz szczerze, no kiedy mi się to zwróci? No kiedy ja <laughs> zarobię? No, teraz grudzień na minusie, styczeń na minusie, no. I znowu telefon. Halo, słucham? I kiedy mi się to, moi drodzy, zwróci? No, tyle siana, no tak. Zakupiona była pierwsza ciężarówka za gotówkę, czyli ta, co jeżdżę, tak? No. Zakupiona później była naczepa, naczepy była wpłata leasingowa dość spora dana. Następnie kolejna ciężarówka kupiona za gotówkę, no nie? No. Kolejna w leasing wzięta z wpłatą taką troszeczkę większą. No i summa summarum się uzbierało, kuźwa, mulek, no uzbierało się.
Tak sobie teraz liczyłem, wszystko posłałem do tego paliwo, nie paliwo, wiadomo, opłaty drogowe, to i tamto i jeszcze. No i tak summa summarum, no nie, kuźwa molek, się nazbierała ta kwota. No czyli widzicie, w transporcie naprawdę trzeba mieć pieniądze, dlatego ja wiedziałem, jak jest w transporcie. Ja wiedziałem, że muszę uzbierać odpowiednią gotówkę. Muszę mieć minimum 500 tysięcy na rozwój firmy, bo tutaj są naprawdę duże koszta. Są duże koszta, branie kredytu, leasingów i tak dalej. Na sam początek, na start, to nie jest takie kolorowe, bo kuźwa, ty chłopie nie zarabiasz, bo zobacz ile jak masz swojej gotówki, ile ty musisz wydać, tak? A później jak ty będziesz brał kredyty, leasingi i będziesz próbował się rozwijać, no fakt faktem, no w jednym roku pociągnąłem grubo, tak? No bo 3 samochody mam w jednym roku, to też nie jest mało, tak? Niektórzy mają 3 auta po kilku latach, mój znajomy ma 3 auta po 7 latach, tak? A ja to dowaliłem w jednym roku, no tylko to nie jest tak, że w jednym roku tyle od razu. Ja przez lata zbierałem tą gotówkę, żeby później zainwestować, żeby nie mieć jedno auto u siebie, później za 5 lat czy za 2, 3, drugie auto. Po prostu jak było dobrze, to zbierałem, zarabiałem, odkładałem. 14 lat byłem kierowcą, przez 14 lat sobie zbierałem. Wcześniej jeszcze puszki się zbierało, dokładnie, z puszki, puszki się zbierało <laughs> i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu się kwotę uzbierało, zainwestowało. No i tak troszeczkę poszedłem, można powiedzieć. Niektórzy mówią, że bardzo grubo, niektórzy mówią, że spoko, niektórzy mówią, że za grubo, tylko cały czas daję do świadomości. Ja przez lata zbierałem kwotę, żeby zainwestować. To nie jest tak, że ja w jeden rok, po prostu ten cały rok to jest tylko jedna wielka inwestycja. Dokładnie tak. To są jedne wielkie wydatki u mnie, jedna wielka inwestycja i 1 018 000 zł zostało wydane w tym roku. Jeszcze rok się nie skończył, jeszcze, sorry, 11 miesięcy, jeszcze rok się nie skończył. Kolejne, trzeba będzie to opłacić, tamto opłacić, tamto opłacić, czyli kolejne wydatki mnie czekają również w grudniu, czyli jakieś, wiadomo, mniej auta jeżdżą, mniej będzie paliwa, mniej tego wszystkiego, ale też jakieś tam opłaty i tak dalej, tu wypłaty i tak dalej trzeba porobić, więc też są kwoty do wydania, tak, niemałe, czyli można powiedzieć, że 1 050 000 załóżmy tysięcy wydam w rok czasu, wydałem w rok czasu. Kuźwa mać, i to netto, takie jaja, panie, spodziewałbyś się, byku, no bo ja żebym się nie spodziewał, no. Wiedziałem, że są duże koszty, ale nie wiedziałem, że aż takie. <laughs> No nie oszukujmy się, miałem jedno auto, drugie tylko w leasingu, to było mniejsze, tak, jak żebym poszedł od razu na grubo, dwa auta za gotówkę, to jeszcze nie takie, wiadomo, nie takie słabe auta, tak? Tylko jeden jest, można powiedzieć, 20 rok, 20 rok, a ten jest 18 rok, no nie? No i tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, bajera bajerą, wytłumaczyłem wam, co jest 5, jakie to są koszta. Na razie o zyskach wam nie będę mówił, no bo tutaj zysków nie ma. <laughs> Na razie są same straty. <laughs> Zyski będą, coś tam się zarobi. Ale też trochę narzekam, no bo muszę narzekać, kuźwa, moi drodzy, jak tu nie narzekać, tu trzeba narzekać. Dobra, to się samo zrobiło, tamto się samo zrobiło, więc tego nie muszę robić. To bierzemy teraz się za AdBlue. Dobra, muszę dać go do góry, tylko maksymalnie i będziemy się bawić. No i zobaczcie, mam takiego skurczybyka.
<laughs> Taki duży klucz. No, bo tam jest 46, dokładnie tak, ja nie mam 46. Tutaj sąsiad chciał powiedzieć, nie, gdzie takie klucze, panie, osobówkami tylko jeżdżę. A kolega ma taki klucz, no tylko właśnie jest ten minus, że do niego trzeba jechać 10 km, to więc mówię, dobra, tym se poradzę, jak se tym nie poradzę, no to będę musiał do niego pojechać, aby właśnie wymienić. A gdzie jest ten właśnie AdBlue filtr? Zaraz wam tu pokażę. Nie, właśnie to są 2 czy 1. Jak coś w tym MP4 jest, moi drodzy, kuźwa, pokoż się chłopie, no gdzie ty jesteś? A tutaj. On jest tutaj. Trzeba tam go odkręcić i trzeba tak odkręcić, żeby nie porywać nic, tak? No są panie takie jaja. Dlatego zaraz bierzemy się za robotę, on już... Tak, jak jechałem, zaczął deszcz padać. Przyjechałem, to na podwórko przestał padać, ale farno, nie? Tylko że całe, wszystko jest mokre, no. Dlatego muszę teraz tam, ale nie, czy jak się schylę. O, widzicie, on tu wystaje. Ja się może położę tam. Tak. Ja tak zrobię, ja się położę. Wejdę se pod to. Przydałaby się jakaś, kurde, płyta, żeby tak nie leżeć na tej glebie. No ale no, co zrobimy? No będzie trzeba, to będzie trzeba, panie. O, do ogarnięcia, dobrze, to jest mega, tak zresztą na poduszkach fajnie go podniosłem i spokojnie mogę się spiąć. Ej, mam takie te listewki od tej naczepy, ja sobie to rozłożę i se pod tym wjadę, wiecie? Normalnie kuźwa, podłożę jak trzeba będzie. No oczywiście mógłbym na serwis pojechać, ale słuchajcie, z taką pierdołą jechać do chłopaków na serwis i im zawracać głowę, <laughs> żeby tylko wymienić filtr. Jak to jest tylko chwila roboty, oczywiście jak mamy sprzęt do tego, tak? Jak mamy sprzętu, nie wiem jak tam wleźć, no to musimy sobie jakoś poradzić, ale zobaczcie, rozłożyłem sobie elegancko, po to sobie wsunę i będzie gitara. On jest tam, jak widzicie. Tam jest ten skurczybyk, no. Ej, co mnie pukasz? Kuźwa, no puka mnie żona w tyłek, no.
Musi cię czasami ktoś puknąć.
Ej, bąbel, właśnie nie musi, mnie nie musi. No nic, biorę się za robotę, rozłożyłem sobie taką sofę. Co? Na którą fryzjera? Na 15 fryzjera mam? Ja pito. Co? Przed 15? Ojej. Która jest godzina ogólnie? Dobra. Ja to teraz mam kobietę robotę, mnie ta fryzjery teraz nie interesują, bo ja tam mam co robić. To dobrze, to teściowej nie pójdę. Bo będę zarośnięty, dam wymówkę. <laughs> Nie no, żartowałem. To ściemę wali całe życie.
Co?
Zastanawiam się, to ściemę wali całe życie.
No zobacz, jak pozamiatał.
Co tu się stanęło? Panie kochany! Kuźwa, tu ledwo co wchodzę. Ej, tu nie jest takie łatwe życie mechaniora, jak się wydaje. Fajna zajawka, bo jest fajnie. Dobra, panowie. Nie ma co gadać, trzeba brać się za robotę. A jak miał klucz, to było, kurde, fajna sprawa. Ale tu jest ciasno, no. Ej, ledwo co tu wlozłem. A maksymalnie na poduszkę go dałem, no. Papa, ale tutaj kuźwa, laria zrobimy tutaj. O, nie tak, za bardzo, za bardzo, szefie. Kurde, pań. Nie takie rzeczy się robiło. O.
Dobra, idzie, idzie, idzie. Kuźwa, nie dokręcam? Nie, odkręcamy. Dam radę, szefunciu, dam radę. Zmieściłem się. Dobra, pa, żona. O manie, siła! Siła!
Sprawdzę, czy...
O!
Boże, kochana, to nie było potrzebne.
Co?
To nie było potrzebne.
Ale to nie, to była moc! To te nitro włączyłem. Żeby więcej siły do odkręcania, wiesz?
To chyba nie czas, żeby tak leżeć. Wyglądasz, jakby cię auto przytrzasło.
Au!
Żyjesz? Halo?
Ej, Bąbel, ty sobie ze mnie jaj nie rób, bo zaraz będzie solóweczka. Ej, Bąbel! Podaj mi te żółte rękawice, jak drzwi otwierasz. Tylko tam głośników nie naciskaj, żeby się chłop kobito nie opuścił.
Ale jakie rękawice?
Bąbel, niech ci będzie Bąbel na imię.
A gdzie one są? Tu od twojej strony?
Albo dobra, już, na razie nie.
Wiesz co, pocałuj mnie. Nie ma żółtych, są niebieskie.
Dobra, starczy. Nie,
Dalton jesteś.
nie, nie chcę żadnych, żartowałem. To taka ściema była.
To za późno, masz.
Nie, nie chcę, żartowałem.
To kładę ci je na zbiorniczku.
Czekaj, bo mi na łeb poleci. Dobra, uważajcie, teraz chwila prawdy. A wam pokażę tutaj. No, chodź do mnie, chodź do mnie.
Będziesz pokazywał?
No to oczywiście będę pokazywał. Zobacz, widzicie? Już poszło ładnie. Musimy go wyciągnąć. Zaraz się obleję trochę. Kuźwa, jaki to jest gwint duży. O, ale był brudny, no. Widzicie? Dobra, i teraz go trzeba, panie kochany, wyciągnąć. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, bracie! Dawaj, dawaj, bracie, kurwa, nie dyskutuj ze mną. Dawaj, bracie. Ty skurczybyku, ty no, jednak po rękawicę muszę iść, bo się ślizgą. Dobra, zaraz, zaraz, ale poczekaj to tutaj. O, poszło. Jednak dwie łapy to dwie łapy. Ale był zawalony, no. Teraz wam powiem, jaki minus odwaliłem. Zaprowadziłem auto na serwis. Ha, ale fajny klimat do gadania, co? Bajerak czatu będzie. Człowieku, już klimatu nie miałem. No, zaprowadziłem auto na serwis i to było na kartce, żeby wypisać, no nie? Co do zrobienia? No to powiedziałem, że to, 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 to. I zapomniałem dodać filtr AdBlue, bo zapomniało mi się. No i teraz dopiero mi się przypomniało, że przez filtr AdBlue ja w tym aucie nie wymieniałem. Dlatego się teraz za nie biorę i trzeba jeszcze ten posmarować, też o tym zapomniałem powiedzieć, ale zwrotnicę. Dobra, idziemy teraz po filtr AdBlue. Zrobimy to, co mamy zrobić i bierzemy się teraz za zwrotnicę. Dobra, idziemy po niego. Opie, jaja są teraz, bo ja nie wiem, jak stąd wyjść. O kurde, panie, jak w czołgu. Jak to jest?
Jak na poligonie jakimś. Ua, ua. Ale tu będzie kieł z tego materiału, coś czuję. Dobra. I cały brudny, no, a buty kościółkowe, ja pierdzielę, no. Ale dostałem zrąbkę od żony, że w butach kościółkowych chodzę. Ja pitole. Ale kalesony mam założone jak coś. Kalesony są. Dobra, gdzie mam ten filtr? A tamten filtr, jak coś to kupiłem oryginalny, żeby lipy nie było, no i założymy i będzie po robocie. Szybka piłka, tylko że gorszy dostęp. No i tak, filtr mamy wymieniony. He, dałem radę, panie! Remont silnika, gdybyś byku chciał, dzwoń, człowieku. Panewki, wszystko ci wymienię. Jak taki filtr dałem radę, to człowieku, remont silnika będzie taki, chłopie, taki będzie. Siodełko trzeba koledze przepompować. AdBlue trzeba mu nalać. Tankować nie będę mu tankował, bo widzę, że mamy jeszcze paliwa. No tankował teraz się, bo on ogólnie tankuje się na flotówce, ja tylko mam, ja się bawię w to. A kierowcy mają tylko karty flotowe, oni sobie tam działają gdzie chcą, tam mają bony, no, a to obiad sobie zjedzą, a to, tamto, niech sobie pokorzystają troszeczkę. No i tak, trzeba teraz kabinę dać, unieść chyba lekko do góry. Muszę zobaczyć, że zrzutka nic nie spadnie. Mam nadzieję, że nie, bo zwrotnicę trzeba przesmarować, dokładnie tak. Ostatnim czasem zakupiłem sobie taką tawotnicę, jeszcze ona nie była używana. O, zobaczymy, czy działa. Pierwsze podrygi. Panie, to trzeba wcisnąć, no nie? O, ale przy okazji przyszła mi dostawa, bo taką pompę sobie zamówiłem do AdBlue, bo już nie chce mi się tą pompować, długo leci, a taką sobie pyknę na korbkę, to będzie elegancko. Miałem elektryczną, ale mówię nie, bo treningu nie będzie. Nie dość, że się mniej ćwiczy, to jeszcze będzie elektryczna, to już w ogóle będzie lipa. Kurde, zaraz do fryzjera muszę jechać, zaraz to muszę zrobić. Kiedy to wszystko ogarnę? O, już zaraz pompy nie będzie. Będzie zaraz po pompie. O, i takie coś to właśnie mi przyszło. Mówię, nie będę tą korbką już kręcił, a ci tą taką, o, góra dół, góra dół. Tylko zrobimy sobie, że elegancko. O, i teraz pytanie. Teraz jak to trzeba kręcić, że to leciało? Chyba w tą jak kręcę, to ta będzie wydawała, tak? Czy będzie wsiąkała? Ząbki patrzę. Tak. Dobra. Taka pompa do AdBlue ile kosztowała? Nie wiem, 100 parę złotych netto. Dlatego zrobię sobie, poskręcam. Tu resztę rzeczy przyszły, rurki, nie rurki, jak widzicie. I nowe zajęcie mamy. W tym momencie mamy właśnie nowe zajęcie. To już będzie z filterkiem, nie z filterkiem, takie wiecie, duperelki będą. Ale to się zrobi, czyli... Dobra, smarownicę zrobię innym razem, bo tam na bazę podjadę, w każdej chwili mogę to zrobić. A zrobię teraz te AdBlue. Dopóki ciemno jeszcze nie ma, to coś tam mogę wam nagrać i z wami pogadać, tak? Zobaczcie, jest pełna profesorka. Dobra, to zrobimy raz, dwa, trzy, bez pierdzielenia. Tylko pytanie, dlaczego, co to? Do czego to służy? A, już wiem, to będzie na samym spodzie jak coś. Okej, dobra, wszystko czaję. Teraz tak, to chyba będzie tak, to będzie tak. <laughs> Ale znając życie, zobaczycie sami, że fartownie wszystko mi się uda ładnie złożyć. Styropian, uciekaj. Patrzcie, to pykniemy tutaj. O, będzie gitara, panie. O Jezu, człowieku, będzie normalnie pompa jak trzeba.
Ara, przetestujemy, będziemy AdBlue tankować. Zobaczymy, czy dobrze w ogóle złożyłem. Tu będą jaja. Tu cały czas są zresztą jaja, jak sami widzicie. Dobra, za dużo. Kurde, upada. Patrz panie, patrz panie. I wkręcimy elegancko. Ej. To pobiera, tak. Chyba, nie wiem. To pobiera, panie? Chyba pobiera. O kuźwa, panie, człowieku! Normalnie będzie gitarka. Dobra. Co tam?
No i co, idziesz na obiad?
No jeszcze dokończę tylko to, dobra? I przyjdę.
No bo już 14 to do tego fryzjera, żebyś jechał.
Wiem, bąbel.
Masz...
Bąbel.
<laughs> Marka.
Noro.
Musisz chips jechać im kupić.
Dlaczego?
Bo im zjadłeś wczoraj.
Jak ja trzymam dietę i nie jem chipsów.
Ta, no bo Maja chce też, bo Iga przychodzi do niej.
No ale przecież ja mówię ci, że dietę trzymam i nie jem chipsów.
No ale to nie musisz ty jeść.
Tak?
Mama, pa.
Tak.
Wczoraj.
No i widzicie, pompa prawie złożona. Elegancja Francja. To będzie teraz, jak mi to wyjdzie. Kurde, tu mi wyszło. Dobrze panie wyszło, zobacz, tu sobie będę kręcił, tu sobie będzie leciało i gitara. Dobra, sprzęt złożony. Jest końcówka AdBlue, ciekawe czy mi wybierze to wszystko. A, muszę tutaj jakoś... Panie, chyba idzie. Nie, nie idzie, nie wiem czy mi złapie w ogóle. A, tu jest dobra. Panie, bo tu będzie przerwywało. Kuźwa, końcóweczkę ciężko wybrać. Ale idzie. Nie idzie. Dawaj szybko! Złapało, panie! Idzie, idzie, maszyna idzie! No. O, tu można kręcić, a tam trzeba było góra, dół, góra, dół i tu widać, że to idzie. Widzicie? Tylko będę musiał chyba przedłużkę zrobić i bardziej rączkę sobie wydłużyć. Będzie jeszcze lepiej szło. No! Teraz tu można odblutankować, moment zalane. Niby jest na minutę, jak ciśniemy. Nie wiem dokładnie jak szybko. 70 litrów. Ja tak se kręcę, kręcę, kręcę. Wyłączyłem kamerę, jeszcze chwilę pokręciłem. Nagle patrzę, pełny zbiornik. Aczkolwiek nie był pusty, tak? Znaczy była 1/4 chyba zbiornika, AdBlue, czy 1/3. Dobra, mamy zatankowane. Teraz słuchajcie, ogarniam wszystko, bo jadę do fryzjera. Z fryzjera muszę zjeść w końcu obiad. Będzie ciemno, to raczej już nie będę nic nagrywał. Muszę tylko posprzątać, no i co najwyżej jutro na spokojnie, albo w poniedziałek, bo i tak teraz mamy przestój ze 3 tygodnie, to będę sobie z tą ciężarówką dalej kontynuował pracę. No i może coś nagramy, no zobaczymy, będziecie chcieli. <laughs> Ze smarowania zwrotni z Kevina do góry i takie tam rzeczy, no to sobie coś nagramy. Jak taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach.